Dobra, Rip, pomóżmy mu. Wysiądźmy.
Ale mi wysiadł.
Wysiedliśmy.
Leży jeden. Uciekają na bazę, wjadę im tam, wjadę im tam, chodźcie baza, wjeżdżamy im bazę. Paleto, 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 chodźcie wjeżdżamy im, uciekli, uciekli na nią, możemy. Wysiedli!
Jaki numer?
Wysiadamy. Leży jeden. Dawaj, dawaj Marcelito, dawaj, dawaj Marcelito.
Oni mnie.
Wejtowaliśmy.
Wysiadł, wysiadł na się, na ciebie i
No i
Czują, cały pas mi oddali. Resztę kurwy czują.
Leży kierowca! Leży drugi.
Zjebany, nie, fresh, ostatnia.
Leżysz, leżysz na piździe, Ghost. Ghost, zrozum. Zrozum, to nie jest twój poziom. To nie jest twój poziom. To nie jest twój poziom. Czego nie rozumiesz, że to nie twój poziom? Wydupcaj na kokosa.
Kurwa, za myszkę na kulkę. Czy o chuj chodzi?
Nie, bo napisałem go.
Małe paluszki do myszki, nara.
Kulkę, kurwa, kulkę ma ty.
Chodźcie, bo go jest, e.
Jadą, go.
Technicznie, zaraz będziemy.
Ale nie wiesz,
Siadam mit.
Dawajcie go, dawaj go, dawaj go, ja ci go obrócę, dawaj, dawaj, dawaj. O chuj. Nie, to nie chodzi o to, dzwona sobie.
Biegaj tak.
H jeden wysiadł duży kamień, uważajcie, uważajcie, H jeden wysiadł.
Wjeżdżamy lotnie, chłopaki.
Objeżdża, ob, te
O, no odwrócił się do was, no pis. Chłopaki, kurwa, on się przodem do was obrócił, patrzcie na coś takiego.
Jesteśmy koniec, lot, znaczy początek lotniska.
Yy, na midzie, na midzie wysiedli, na midzie wysiedli.
Cinają nam Camacho jedno przy końcu.
Chill, spokojnie.
H jeden wsiadł.
Uważaj, Zervu, dobra, Rip, pomóżmy mu. Wysiądźmy.
Ale mi wysiadł.
Wysiedliśmy.
Leży jeden.
Do lewej, do lewej, do lewej masz.
Cofnij się.
Drugi leży.
Już cof.
Dobra, dwóch wydupcyłem. Macie to. Ta, tir jak coś od nich też. Czekaj, bo on będzie... Ty, ja mu zahamuję na ryju przy was. Już, go, już są blisko, są blisko. Chodźcie, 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 chodźcie.
No już jesteśmy.
Widzę, widzę was. Na dzwona, na dzwona go.
Hamuję mu na ryju.
Sportowy
Kurwa, by, widać cię, Camacho! O, no i cofnęli, no ty.
Kurwa, zaraz gi... Chuj.
Oj, ale leżysz se na glebie, ja pierdolę. No cóż, niestety. Fanty masz zabierane.
Dobra,
Camacho podjedź.
Dzięki za pukaweczkę.
Dalej tak kurwa baby spijemy to...
Ta, ta, ta! Lecimy, ta, ta, lecimy! Pizda, oni życia nie mają za to. Jadą, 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 walę go.
Jedź na dzwona go.
Ma czołówka, czołówka, dzwona ma, dzwona ma!
To jest, to jest Koko R P Player, Koko R P Player, uwaga, jadą! Wysiądą wam na ryju, wysiądą wam na ryju.
Wysiadł, wysiadł.
Wsiadamy?
Ta, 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 ja jadę plecami do nich, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Wjeżdżamy tunel, wjeżdżamy tunel.
Im się odechce, im się odechce, chodźcie, chodźcie. Pięciu ich jest, pięciu, sześciu około. Oj, kurwa, sorry, garnuch.
Gdzie oni?
Ej, co wy siedzicie?
Bijemy się, paleto. Sklep paleto, wysiadam.
Dawajcie prawo, dawajcie prawo to.
Chodźcie prawo, no.
Kurwa, wy do mnie bombiliście.
Uchodźcie jest.
Pusta pizda.
Dojazd.
Biegli do sklepu czy nie?
Za sklep uciekli.
Po pustej Marcelo.
Leży, leży.
Ładnie, ładnie, dojazd!
Marcelo na
Za sklepem są, za prawa, prawa, szeroko.
H G wjeżdża.
Górka, jeden górka. Chodźcie sklep.
Leży jeden.
Leży jeden.
Leży jeden.
Leży jeden.
Z górki strzela.
Nie, z górki.
Górka, górka.
Górka, wysiadł.
Górka, górka zjeżdża.
Gonię go, gonię.
Ja go hamwikiem gonię. Wylutujcie, lutujcie już, lutujcie już, lutujcie już.
Kurwa, stój tym.
Spokojnie, lutujcie już, ja go będę gonił.
Dwa hide, dwa hide, dwie hide są.
Ja go gonię, wylutujcie, wylutujcie już na chillu.
Nie strzelajcie do jednej, uważajcie. Zjeżdża na plażę jednak jeden.
Jeszcze chyba został.
Ja go gonię.
To wy czy nie?
Ja go gonię, bo ja hamwikiem. Zrzucam go Humvee.
Zamknij pizdę, ci stara zdechnie.
O, to jest kurwa ghost! Spokojńcu, co tam? Co tam?
Kurwo, jebać ci matkę, Zdycha, kurwo.
Co tam? O, stara mi zdycha.
Jeden ucieka na bazę jak coś.
Ucieka, ucieka, skacze, skacze w waszą stronę. Tą H jeden.
Ej, lokalny od nich jeszcze chyba, lokalny jeszcze czarny ostatni chyba.
Pizdusie, co uciekają. Pizdusie, co uciekają. Gdzie uciekasz?
Matka ci kurwo jebana.
Uciekają na bazę, wjadę im tam, wjadę im tam, chodźcie baza, wjeżdżamy im bazę.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Paleto, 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 chodźcie, wjeżdżamy im, uciekli, uciekli na nią, możemy. Wysiedli!
Jaki numer, jaki numer?
Walimy się, paleto, pomóżcie!
Ale numer.
Leży?
Paleta, od holowni. Czekaj, bo ja dostaję w łeb. Chodźcie szybko tutaj, jeden.
trzy, zero, jeden, siedem na mapie, szybko!
Bo tu nie mamy żadnego auta.
My już jedziemy lokalną. Pierdolamy.
Leży. Ja tu wjeżdżam, dobiegam na tą bazę.
Pizda w niego.
Wysiądź, leży, leży, dobra.
Ale leży potulnie!
Jebany, jebać ci matkę pedale jebany.
Jeszcze jeden, jeszcze dach, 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 dach.
Oj, oj, oj.
Dach, Zervu, dach.
Dach, dach.
Wchodzę do niego.
Boi się piknąć.
Plecy.
Się boi piknąć, faja jebana.
Uważajcie, bo dach.
O, jak pikuje se, ha, ha.
Ej, wiesz, Zerwowski, że mam nadzieję, że w przyszłości Ci matka zdechnie, cwelu jebany.
Ej, Busy mówi, że jestem no wiecie?
Nawet mi nie będzie szkoda.
Gościk, jak ty płaczesz, płaczesz, płaczuś!
Mówili, że
Ale leżysz se na piździorce! Leżysz, leżysz na piździe, Ghost! Ghost, zrozum! Zrozum, to nie jest twój poziom! To nie jest twój poziom! To nie jest twój poziom! Czego nie rozumiesz, że to nie twój poziom? Wydupcaj na kokosa!
Garunek, podjedź autami tutaj, bo ja nie mogę zejść z tego.
Gdzie?
Ajajaj.
Tam, gdzie ten chłop
No niestety, Ghost nie wytrzymał.
Zamiast dać Awireksowi klamę, Wokół zamiast dać Awireksowi klamę, wyrzuciłem na ziemię.
Go jest, go jest, go jest. Spoko, no go jest.
Chodź,
Jedziemy.
O kurwa, nie tu.
Pod mida bardziej. Żartował oczywiście grubas.
We coming, we coming.
Grajcie pod mida,
Brothers.
No gramy pod mida.
A my jesteśmy na midzie, oni się sami ramują łebki.
Uważaj, bo sportowa była początek gdzieś w okolicy. Uważajcie.
No a D S F-y są kurwa brabusie tych. Brabusie F F-u. Plec mamy.
Co to jest za ekipa?
Ej, z auto już
Uważaj, uważaj, Zerwowski. Czekaj, weźmy to. Nie, dobra, chuj.
Ja się mam dobrze, spokojnie kurwa.
To jest radio efekt, kurwa, czy
Kurwa, że ty go nie trafiłeś, Marcel! Marcel, on dzwona ma, no zabij go!
Leży kierowca.
Wysiadamy. Leży jeden.
Plecy, plecy ham.
Leży jeden.
Plecy ham! Pomóżcie mi!
Za Humvee jeden.
Leży drugi.
Dalej rób
Leży trzeci.
Uważajcie, od, od Humvika jeden, od Humvika jeden.
Teraz trzeci.
Kurwa, jakieś lampy mam.
Leży.
Duele mam na Humvee.
Zobacz.
Skitraj się.
No to trzy.
Ja, ja kieruję furę,
Dobra, to ci luwa, kurwa.
A,
Ale nie pchajcie ich, dajcie nam ich wyjebać.
Leży jeden.
Dobrze, Zervu.
Ja pierdolę.
I znikają mi drzewa, kurwa.
Dojeżdżam.
Siadaj, marcepan.
Mogę ściągać.
Ja nadal nie, chuj. To ten strzelaj, strzelaj.
Nie wiem, jak to nie siadło. Kurwa, co tu się stało, niesamowite to jest.
Wysiadł na ciebie. Uważaj, Marcel, prawo, masz sportówkę.
Dawajcie, Całe auto.
Sportówkę mieliście. Wsiedli na nas, plus.
Trzech leży.
Do zerwa trzeba pomóc.
Skacze mi na łeb wokół, patrz.
Czwarty leży, czterech leży, czterech leży. Dojazd.
Dobrze.
Trzymam Humvik.
Dojeżdżam, dojeżdżam.
Oni są tak daleko, ja taką chujową wysiadkę zajebałem. Dobra, dobieg.
Chodź do mnie, pany, pomóżcie mi.
Ja biorę ich brawusa coś.
Piąty leży.
Kamień stał, kamień stał.
Szósty leży.
Jest tu
Puść w ryj.
Sześciu leży, dojazd. Dawaj, dawaj, Marcelito, dawaj, dawaj, Marcelito!
Oni mnie.
Wejtowaliśmy.
Wysiadł, wysiadł na, się, na ciebie i
No i chuj.
Ej, wysiadł tam?
Ej, chłop nikt na wyspie biega.
Chodź, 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 chodź.
Plecy.
Chodźcie tą wyspę im podjechać.
Wysiadam wyspa.
A co Humvee nagle przyjechał?
Humvee uważajcie.
Pustą zajebałeś, Marcel.
Oni się boją bić.
Sportuwa będzie się da.
Lwowski sportowa.
Ej, patrzcie, co lewy chłop robi z P T G.
To jest kurwa nie na bitce, nie widzisz, że bił dopiero teraz.
Kurwa, Camacho mi odcinają.
Followujmy może Humvee. Się rozdzielamy za bardzo.
O, ja dostałem kurwa przez sam, kurwa przez bagażnik dostałem, mam klipa.
To może od Martela.
Nie.
Co tu się odpierdala? Wsiedli wyspa. Nie wiem, ja jestem kurwa na trzy Ładnie.
Ciężki roz...
Dobrze.
Chodźcie, ja na trzy body jestem. Dobra, bijemy się, bijemy się, bijemy się, wysiadamy, wysiadamy. Leży jeden.
Sportowa obie.
Dobrze, dobrze.
Dalej efektu heala nie ma.
Lewo wysiedli. Pomagam tam.
Kurwa, Zajek! Tankuję, tankuję, Zajek. Wstawaj. Kurwa, ja tu drzwi nie mam. Zajson, dawaj. I lewo macie, lewo macie, lewo macie, pomagam wam.
Plecy mamy, czemu nie mówicie? Czemu nie mówimy?
pomagam wam.
Mówcie jakieś info.
O, kolejny bez. Trzeci.
Leży drugi.
Trzech leży. Nie wiem, kurwa. No nie wiem, ja was bejtuję, a wy macie to w pizie. Zobacz, gdzie oni są, a potem coś mówię.
Łobuzy wyspę mają i są przy midzie.
Boją się kurwa, respekt czują, cały pas mi oddali. Respekt kurwy czują.
Leży kierowca!
Nice.
Leży drugi!
Ty zjebany, nie, fresh, ostatni raz
Dobrze.
Nice.
prowadziłeś.
Dobra, dwóch przewagi.
Sportówka wysiadła.
Do, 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 do.
Dał, dwóch przewagi.
Bierz ich Humvee, bierz ich Humvee.
Same.
Po krzakach, po krzakach się porozbiegali.
Kamień jest jeden.
Tu na blisko, na blisko macie na początku, na wyspie.
Oni, oni się rozbiegli już tam wszędzie.
Tak, rozbiegli się wszędzie. Przejmijmy przodek, przód, przód kamienia i trzymajmy.
może.
Chodź, czego, ja ci pokażę taktykę.
Ja dobiegam na wyspę, dobiegam, dobiegam na wyspę już.
Lewo,
Oni są wasze prawo, sześciu jest wasze prawo. Wasze prawo, wasze prawo. Wysiadam na nich.
Czekaj, uważaj, Zervu.
O.
Zervu leży. Jestem, jestem już.
Ale ty jesteś głupi.
To jest taki kretyn, on myśli, że ty powiedziałeś, że my się z nimi bijemy.
Ruszcie, ruszcie się tym kamaczem, ruszcie się tym kamaczem.
Weźcie mu kurwa powiedzcie.
Chodź do niego, bo to jest idiot.
Idioto! Mordo!
Te, kurwa, strzelają, strzelają!
Bez koszulek strzelają jakiś chłop. Kamacza nam zaraz zobaczy.
Oni nas najebali.
Ja i... Chodź, chodź kamień, bo...
Co za zjeby są?
Kiera domem.
Pierdolony dzik.
Chodźcie kamień z nimi.
To jest S B pierdolona.
Prawej są, uważaj, masz ich przed sobą, masz ich przed sobą na bandach.
Pomagam wam kamień. Plecy macie, plecy macie.
Prawo, prawo.
Jeden.
Leży jeden.
I dwóch.
Ostatni chyba.
Dużo ich jeszcze.
Leży drugi.
Leży.
Góra kamień. Trzeci leży.
Jeszcze chyba biegali.
Chyba już al.
Też mi się wydaje, że al.
Kurwa, jakie cipy, ja pierdolę.
Mikołaja.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Ej, FIFA gram mordo.
Franck Kessié.
<laughs> Kurwa, mówiłem, że to jakiś widz jest.
A co powiedział?
Pyta się, kiedy odcinek nagramy. O kurwa, jaka petarda! Pozdro, stary, lecisz na YouTube'a rozmówki z widzem i kurwa petarda w Fifie, pozdro.
Weź na...
Ale może teraz będzie szansa.
Ej chuj, w czterdziestej trzeciej mi wydupcył bramę, kurwa, na koniec połowy, no.
Ten mecz jest coraz ciekawszy. Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. I próba strzału.
Ja pierdolę, jestem taki dojebany.
Odzyskują prowadzenie.
W minutę, że mu kurwa wyjebał. Go jest, go jest, go jest, go jest, go jest.
Jak
Już kurwa, ja dalej furę naprawiam. O!
Dobra, ja, ja ich Wokum ty jesteś, halo?
Dawać szybko, dawać szybko.
Powiedział, żeby dobre
Nie ma wokuma, nie ma wokuma.
Chodźcie mi, chodźcie mi, chodźcie mi.
Wokum kurwa ganka dostał, a nie, że musiał kończyć.
Chodźcie mi, da.
Że zaraz się budzi.
Uwaga,
Dycha na radiu, ty.
Ej, jest dycha na radiu.
Tak.
Ale wokół jest, kurząd ganka ma.
Jestem.
Jedź, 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 let's go.
Dawajcie tą złotówkę żółtą.
Uważaj.
Na wyspie są. Podjeżdżam mu plecy.
Się chyba obudził.
I Camacho z konektor. No.
Kurwa, ja mam od...
No jedno Camacho konektor.
Sportówka na duszą. Dobra.
Wypadł ktoś? Wysiadł na ciebie.
Tam wyspa, wyspa.
Duszą, wokół ma duszą.
Dobra, chill, chill, chill.
Siądź, obszał!
Uważaj to niebieskie.
Spokojnie.
Ja pierdolę, obszał, nie możesz wysiadać na mojej sportówce.
Chill bomba.
No kurwa, bo jak wysiedli na ciebie we czterech, a ty wysiadłeś od tego Humvee tak daleko, to myślałem, że będziesz strzelał.
Ja bejtuję.
Na midzie wysiedli.
No musicie do mnie bardziej podjeżdżać.
Ja Camacho dużo zrobię, ty.
No ale oni też mają Camacho, jak coś młody.
To oni mają za konektorem.
Chodźcie, chodźcie tu, ja ich pcham, ja ich pcham.
Podjeżdżasz pod ciebie?
Humvee po prawej wysiadł.
Tak, widzę, widzę.
Chodźcie pod ziemię, bo tutaj wysiądziemy może.
Idziemy pod wyspę?
No chodź.
Chodźcie może.
Ile ja ich mam?
Wysiada, wysiada, wysiada.
O kurwa, dajcie mu wsiąść, dajcie mu wsiąść. Dajcie mu wsiąść, dajcie mu wsiąść.
No, odjedź, odjedź, Zervu, odjedź, Zervu, odjedź.
O, dobra.
Wsiadł, ale odjedź.
On nie odleciał przecież u mnie.
Haj, wysiadł, wysiadł.
Leży jeden.
Widzisz?
Jeden leży, ta, ta, ta.
Piękny.
Ej, Kamacz górkę wjeżdża. Ej, sportówka wsiada na ciebie, Zervu.
Sportówka Zervu.
O kurwa, o kurwa, co jest?
Stałeś, nie?
Odsuń się.
Ja body dostałem za trzy czwarte.
Kamacz, Kamacza macie dla
Ja ledwo stoję na nogach, takie body dostałem.
Co macie od pleców? Lewo. Co te Camacho ich pobity?
Zervu, bigo, bigo, bigo.
Jest.
Nigo Zerwowski, Camacho, a dobra, nie wysiadłem.
A ja go nie widziałem, za późno powiedzieliście.
Wsiądźcie, wsiądźcie dał, spokojnie.
A też za późno wysiadłem.
Wsiądźcie wszyscy do aut.
Oni nas nie widzą chyba, kurwa.
Ja biegam sobie po środku.
Na midzie.
Wokół wysiadł na wszystko.
Siadam.
Pokój,
I chodźcie.
Leży drugi.
Jeden.
Leży.
Zajebiście.
Dobrze.
Chodźcie, chodźcie mi, chodźcie mi.
Ja pcham Hamika.
Chodźcie wszyscy mi.
Kamień, kamień.
Trzeci.
Ja jestem Michał.
Leży drugi, leży drugi.
Trzeci. Dwóch.
Ja trzech.
Kurwa.
Ale.
Bez lutu, bez lutu, bez lutu.
Ja
Są za mną.
Jesteś zero teraz.
No ja już jadę na tego, na lotnię.
No my ich przewieźliśmy wam.
Wyjebali się na plecy.
No dawajcie. Siema kurwa, poddaj się! Oj, oj, oj! Znowu plecki!
Leży.
Jeśli ktoś się wkurwia, to rozjeb mu łeb! Rozjeb mu łeb!